1, 2, 3.
W dzisiejszym odcinku powiem Państwu o oficjalnym sklepie Zagłębia Lubin. Znajdujemy się dzisiaj w oficjalnym sklepie Zagłębia Lubin, który mieści się w Cuprum Arena w Lubinie. Poruszymy dzisiaj kilka ważnych kwestii. Na jakie zniżki mogą liczyć kibice?
Kibice mogą liczyć na miedziany rabat w wysokości 5% za okazaniem aktualnego karnetu.
Jakie są nowości w klubowym sklepie?
W naszej ofercie pojawiły się nowe koszulki z krecikiem dla najmłodszych naszych kibiców. Posiadamy również nowe bluzy dla młodzieży i panów.
Na jakie promocje mogą liczyć kibice?
Od poniedziałku wszyscy najwięksi kibice mogą liczyć na promocję koszulek w rozmiarze 2 razy XL i 3 razy XL.
Gdzie jeszcze można kupić pamiątki Zagłębia?
Do zakupu pamiątek zapraszamy wszystkich do sklepu internetowego, jak również przed meczem na stadionie i codziennie u nas od 10 do 21 w galerii.
To wszystko na dziś. W przyszłym tygodniu powiemy o zakupie biletów przez internet.